Yo. Albo. Oh, yeah. Ooh. Ra, pa, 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 pa. O, Algierię przeszedłem i powiem wam tyle, że poza piaskami tam tylko daktyle is good, is good. Rwam, ram. Tak się ich tam ponajadałem, że z mocnym przypałem to i to ja szukałem, a tam ich brak. Nie ją, bram. Patrzę, gdzie krzaki, czy jakieś laski. Norwa, tu tylko ruchome piaski. Nie jojo, nie ją, oj nie ją. Rwam, ram, rwam. No ale pomińmy ten temat intymny, zostawmy go na czas to inny. Przede mną jeszcze okrutna droga, furkocze brzuchal, brak gastrologa. Oj, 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 oj. Spoczko ludziska, temat rozwiązałem, no i po drodze sobie pojarałem. Co to przybuch, się odstresować i jak struś głowy w piachu nie chować, kiedy problemy pojawią się. Tak, tak, no idę. Przychodzę do wsi, chaty gliniane, dachów nie mają, czy pozrywane. No nie. Na stropach chłopy w bieli se siedzą, w sukienkach do ziemi coś piją i jedzą. It's go! W białych beretach na swoich głowach gadają o wielbłądach i pewnie krowach. Rum ze szklaneczek sobie piją. Oj, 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 dobrze tutaj ludzie se żyją. Yo, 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 yo.